Każdy świadomy obywatel, a sam za takiego się uważam, doskonale wie, jak politycy podchodzą do obietnic, które składają społeczeństwu w trakcie kampanii.
Nie dla wyższych podatków i nowych obciążeń. Zdecydowanie tak.
I co, nie wprowadzicie nigdy żadnych już podatków nowych? Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
Te słowa posła Platformy Obywatelskiej Przemysława Witka stały się już symbolem tych wyborów prezydenckich. Co ciekawe, autor tych słów był przymierzany do zaszczytnej funkcji wiceprezesa Najwyższej Izby Kontroli. Uwierzycie? Ale tym, co powiedział, raczej przekreślił swoje szanse. To dlatego, że mówią one wiele, a w zasadzie wszystko o ekipie Rafała Trzaskowskiego. Zaszkodziły głównie jemu, ale po prawdzie rzutują na całą klasę polityczną. Bo niestety, no tak to wygląda. Obietnice wyborcze wiążą tylko tych, którzy w nie wierzą.
Obietnice polityczne wiążą tylko tych, którzy w nie wierzą.
A my, wyborcy, możemy jedynie raz na kilka lat zdecydować o tym, kto w naszym imieniu będzie z reguły uprzykrzał nam życie. A zatem jako wyborcy jesteśmy w dość kiepskiej sytuacji. Wiarygodność polityków jest fatalnie niska, a my znów stoimy przed ogromnie ważnym wyborem. Chcemy, przynajmniej ja chcę, dokonać wyboru świadomego i poprzedzonego krytyczną analizą tego, co politycy deklarują w kampanii. I choć większość wyborców kieruje się emocjami, sympatią czy antypatią, w tym materiale chciałbym mimo wszystko przyjrzeć się postulatom wyborczym, zwłaszcza tym, które dotyczą naszych portfeli i gospodarki polskiej oraz europejskiej. Czy są to dwa światy? Trochę tak, ale po obu stronach nie brakuje chęci zbawienia całego świata i pomysłów wręcz fantastycznych, wręcz mało realnych. No cóż, jeśli chcemy choć trochę zaplanować przyszłość, co na przykład dla przedsiębiorców jest kluczem do sukcesu, musimy w minimalnym stopniu zaufać, że to, co mówią kandydaci, może się ziścić. Parafrazując wyborczego klasyka, cóż szkodzi zaufać. Po jednej stronie barykady prezydent Warszawy. W stolicy zamawiał autobusy z Chin, tramwaje z Korei, a w kampanii ogólnopolskiej mówi coraz częściej o patriotyzmie gospodarczym.
Wielu moich konkurentów mówi o tym, że trzeba dzisiaj stawać, stawiać na patriotyzm gospodarczy, tylko problem polega na tym, że niewielu umie to zrobić, dlatego że dzisiaj nie potrzeba nam państwa na wzór ukraiński sprzed lat, czyli oligarchów, czyli wielkich koncernów, które łupią obywateli, tylko potrzeba nam mądrze zaplanowanego wzmocnienia przemysłu oraz naszej własnej przedsiębiorczości.
Dzisiaj trzeba jasno mówić, że jeżeli chcemy być bezpieczni, musimy inwestować w nasz przemysł, musimy budować tego typu miejsca i wzmacniać, w którym przemysł będzie się rozwijał i który będzie służył temu, żeby Polska była coraz bardziej bogata, ale również żeby była coraz bardziej bezpieczna.
Trzaskowski w kampanii wymachiwał Prince Polo, albo jak to on mówi, Prince Polo, które miało być dowodem na to, że Polska jako kraj ma liczne towary eksportowe.
Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo!
No ale akurat ten przykład był totalnie nietrafiony, bo Prince Polo nie jest już polskie. Choć paradoksalnie sprawa słynnego wafla pokazała Polakom realny problem – wyprzedaż polskich firm, no i ekspansję zagranicznego kapitału w naszym kraju. Z drugiej strony barykady historyk, prezes I P N u, którego jeszcze rok temu właściwie niewiele kto znał. W teorii kandydat obywatelski, w praktyce oficjalnie popierany i wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość. A więc znów starcie dwóch sił rządzących Polską na zmianę od dwudziestu lat. Nihil novi sub sole. Karol Nawrocki obiecał na przykład obniżkę cen prądu nawet o jedną trzecią. Cóż szkodzi obiecać.
Cóż szkodzi obiecać?
Co często wypominano mu jako postulat nierealny i populistyczny.
Ale gwarantuję Państwu, że w ciągu swoich pierwszych stu dni od objęcia urzędu prezydenta Rzeczpospolitej wprowadzę z pełną determinacją plan prąd trzydzieści trzy procent, który oznacza, że będziecie Państwo po stu dniach od mojego przejęcia urzędu prezydenta Polski płacić o jedną trzecią mniej za rachunki energii elektrycznej, bo to zabija polskie gospodarstwa domowe i to nie daje się rozwijać małym i średnim przedsiębiorcom.
Nie wiem, czy deklarowanie tak radykalnej zmiany podczas pierwszych stu dni w ogóle ma sens. Po pierwsze, wiemy, jak skompromitowane zostało sto konkretów Tuska na sto dni rządu, ale co ważniejsze w tym kontekście, w Sejmie rządzi przecież teraz uśmiechnięta koalicja, która zapewne prezydencki projekt, mówiąc kolokwialnie, uwali.
Sejm wniosek odrzucił.
Nawrocki wtedy powie, że przecież próbował i w ogóle rząd Tuska to jest bardzo zły. A temat będzie zamknięty. Właściwie już teraz bardzo łatwo to przewidzieć. Oczywiście faktem jest, że wysokie koszty energii elektrycznej, ogrzewania czy restrykcyjna polityka klimatyczna Unii Europejskiej to powody masowych zwolnień, a nawet emigracji już nie ludzi, a całych firm poza Unię Europejską. No i że płacimy coraz więcej. Tylko akurat ja wolałbym, żeby polityk nie mówił, że obniży cenę energii jedną ustawą, jedną prostą decyzją, ale przedstawił plan inwestycji, które do tego doprowadzą, z energią atomową na czele. Choć tu akurat trzeba oddać, że inwestycje w tym zakresie popiera Nawrocki, I to akurat go jakoś szczególnie nie różni od konkurenta.
A naszą drogą przyszłości jest, drodzy Państwo, oczywiście atom, elektrownia jądrowa zarówno w Choczewie w roku dwa tysiące trzydziestym piątym, kolejna w dwa tysiące czterdziestym, kolejna w dwa tysiące czterdziestym piątym, małe reaktory atomowe, drodzy Państwo, S M R, ale także powrót do ścis-, do szybkiej ścieżki budowy elektrowni Konin, Pątnów i Bełchatów. Tak, naszym, naszą przyszłością jest atom, najbardziej elastyczne i stabilne źródło energii, a dopóki atomu nie będzie, potrzebujemy naszych wspaniałych górników.
Oczywiście doskonale wiemy, że nie szkodzi obiecać,
Cóż szkodzi obiecać?
ale jako wyborca wolałbym być traktowany poważnie i wiedzieć, jaki jest ten realny plan, taki do, do zrealizowania, co się uda zrobić i kiedy, a nie pisany patykiem na wodzie na potrzeby kampanii. Aktualnie coraz głośniej mówi się o kolejnych opóźnieniach, jeśli chodzi o atom. Mimo że podpisaliśmy umowę ze Stanami Zjednoczonymi, atom jest też ważnym elementem nowej umowy z Francją, którą niedawno podpisał Tusk, to nadal jesteśmy jądrową pustynią i mamy co najmniej szesnaście lat opóźnienia. Posłuchajcie uważnie. W dwa tysiące dziewiątym roku premier Tusk zapowiedział, że pierwsza polska elektrownia atomowa ruszy za jedenaście lat, czyli miało to być w dwa tysiące dwudziestym roku. Po szesnastu latach od tego momentu rząd premiera Tuska zapowiada, że pierwsza elektrownia atomowa ruszy za dwanaście lat w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku. Co jeszcze śmieszniejsze, albo co jeszcze bardziej tragiczne, w tym czasie szacunkowe koszty projektu wzrosły dwukrotnie, a ostateczna cena nie jest znana. Ja to małe Miki współprowadzę jedynie kanał na YouTubie, gdzie zatrudniamy kilka osób, aczkolwiek zespół się rozrasta. Ale strategiczny plan rozwoju chcieliby zapewne poznać przedstawiciele biznesu, także tego zagranicznego, którzy być może właśnie rozważają inwestycje w naszym kraju. Te podmioty chciałyby poznać nasz pomysł na tańszą energię, zwłaszcza w tak niestabilnych czasach, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. A w ostatnich tygodniach rynki finansowe przeżywają turbulencje, giełdy, waluty, wszyscy zauważamy niestabilność. Wiele akcji i funduszy E T F spadło o dwadzieścia, trzydzieści, a nawet czterdzieści procent. Ale co zrobić, aby inwestować bezpiecznie? Jak znaleźć okazję w takich czasach? Kluczem jest dywersyfikacja. Rozproszenie inwestycji na różne aktywa, sektory i rynki geograficzne pomaga zminimalizować ryzyko. Na przykład obecnie można znaleźć firmy i państwa oferujące bardzo interesujące zwroty z ich obligacji, niektóre nawet do siedmiu procent.
Obligacje to instrument finansowy, który inaczej reaguje na kryzysy. Dzięki nim portfel inwestycyjny staje się bardziej odporny, a jednocześnie można wśród nich znaleźć prawdziwe inwestycyjne perełki. To jak właściwie zacząć inwestować w spokojniejsze, ale wciąż opłacalne instrumenty? Najlepiej rozpocząć od znalezienia zaufanej platformy inwestycyjnej. Taką platformą może być chociażby Freedom dwadzieścia cztery, który jest jednym z niewielu brokerów na rynku oferujących obligacje korporacyjne i rządowe. Konto można założyć online, za darmo, bez wychodzenia z domu, w dziesięć minut z dowodem tożsamości, zdjęciem i dokumentem potwierdzającym miejsce zamieszkania. Co ważne, broker przygotował specjalną promocję dla widzów Przekanału i dodał nowy, jeszcze bardziej atrakcyjny próg. Za rejestrację i doładowanie środków można otrzymać do dwudziestu darmowych akcji o wartości osiemset dolarów każda. Link do promocji znajduje się w opisie i przypiętym komentarzu. Wróćmy do postulatów dwóch naszych bohaterów. Rafał Trzaskowski obiecał na przykład Centralny Okręg Przemysłowy na Podkarpaciu. Plan obejmuje inwestycje w infrastrukturę, oświatę, przemysł zbrojeniowy i energetyczny. Prawda jest jednak taka, że to po prostu zebranie do kupy już zaplanowanych inwestycji, a jedyny wysiłek Trzaskowskiego, a właściwie jego sztabowców, to wymyślenie nazwy, no i teraz opowiadanie o tym wszem i wobec. Jak zawsze wszystko musi być naturalnie wielkie, centralne albo narodowe. W zależności oczywiście jaki komitet czy sztab wymyśla nazwę. Według wizji Trzaskowskiego Centralny Okręg Przemysłowy ma pochłonąć ćwierć biliona złotych. To nawiązanie do przedwojennej inicjatywy Eugeniusza Kwiatkowskiego.
Bez rozwoju uczelni trudno będzie budować centralny okręg przemysłowy. W S K Rzeszów, drodzy Państwo, gdzie też inwestują Amerykanie, no przecież od tego zaczynała się właśnie Centralny Okręg Przemysłowy dziewięćdziesiąt lat temu. I tutaj jak w soczewce w Rzeszowie widać to, że nie macie żadnych kompleksów, że Polki i Polacy nie mają żadnych kompleksów, że nasi naukowcy, nasi profesorowie nie mają żadnych kompleksów, że mamy tę nieprawdopodobną tradycję dziewięćdziesięciu lat, że mamy tego typu zakłady jak W S K Rzeszów, jak Stalowa Wola, jak zakłady w Mielcu, w którym jest to doświadczenie, ta tradycja, ale w którym z jednej strony inwestują Amerykanie, super, jesteśmy znacznie bardziej bezpieczni, ale sami mamy swoje własne technologie. Jesteśmy coraz bardziej niezależni, dumni. Made in Poland, drodzy Państwo, okazuje się, że naprawdę potrafimy odnosić sukces i naprawdę wszyscy się nauczą wymawiać nazwy naszych miast i miejscowości.
Ale to nie wszystko. Posłuchajcie uważnie. Wiceszef Platformy obiecuje, że będzie mobilizował rząd Platformy do realizacji obietnic. A jak rząd nie będzie realizował obietnic, to Trzaskowski jako nowy prezydent obiecuje, że sam podejmie inicjatywę ustawodawczą i powoła Prezydencki Fundusz Interwencyjny.
Ja zapowiadam prezydenturę aktywną, prezydenta, który będzie wreszcie niezależny, który będzie inspirował rząd do działania, kiedy trzeba, będzie brał sprawy w swoje ręce. Od tego jest inicjatywa ustawodawcza. Ja też mówiłem jasno, że ja, ponieważ wywodzę się z samorządu, będę gotów na współpracę z samorządowcami. Mówiłem, jak chcemy to zrobić. Przygotujemy mapę tych wszystkich problemów, które mamy w tych miejscowościach, które są wykluczone i konkretny plan ich realizacji.
Plan realizacji również dotyczący wykluczenia komunikacyjnego, który przedstawimy rządowi. Jeżeli rząd w tej sprawie nie zadziała, będzie inicjatywa ustawodawcza. Przypominam również, że ja postuluję stworzenie specjalnego funduszu interwencyjnego prezydenckiego, z którego niektóre spraw, takich najbardziej namacalne, najbardziej bolące, te, które przez lata nie były rozwiązywane, będą mogły być rozwiązywane za pośrednictwem bardzo konkretnych inwestycji finansowych.
Nawrocki nie mógł być gorszy. Podobnie jak Trzaskowski, chce utworzenia specjalnego funduszu. Dokładnie Funduszu Technologii Przełomowych o wartości pięciu miliardów złotych. Miałby on wspierać przedsiębiorców, a to, co łączy oba postulaty, to, że właściwie nie wiadomo, skąd będą pochodziły te środki, którymi miałby dysponować taki fundusz. Ale przedsiębiorców z pewnością ucieszy inna zapowiedź Rafała Trzaskowskiego dotycząca jednej interpretacji podatkowej, a nie wielu indywidualnych.
Jeżeli mówimy o interpretacji dzisiaj podatków, powinna być jedna ogólna interpretacja, a nie dziesiątki, setki interpretacji indywidualnych. Tak, żeby urzędnik po prostu wiedział, wydajemy jedną interpretację. Proste? Proste.
Oj tam, kolejna obietnica, przecież nie zaszkodzi obiecać.
Cóż szkodzi obiecać?
Ale polityka ma to do siebie, że można na przykład jeszcze raz złożyć obietnicę, której się kiedyś nie zrealizowało i udawać, że przecież jej się nie obiecało, więc można obiecać jeszcze raz. Mowa oczywiście o kwocie wolnej od podatku na poziomie sześćdziesięciu tysięcy złotych przychodu rocznie.
Dlaczego ponownie pan, jako również wiceszef Platformy, obiecuje kwotę wolną od podatku? No, pamiętamy wielką konferencję w Tarnowie, zdaje się, i pan również występował wtedy na wielkim ledzie z napisem sto konkretów na pierwsze sto dni rządów. No i pytanie, dlaczego po raz kolejny pan obiecuje to samo? No i o jakiej sprawczości pan mówi, no skoro no, rządzicie, sto dni minęło, kwoty nadal nie ma.
Ja nie jestem członkiem rządu, natomiast wielokrotnie podczas tej kampanii wyborczej mówiłem o tym, że zadaniem prezydenta powinno być pospieszanie rządu do realizacji swoich postulatów, do tego, żeby działał w sposób znacznie bardziej efektywny i podtrzymuję to. Jeżeli zostanę prezydentem Rzeczpospolitej, to będę pospieszał każdy rząd i rozliczał każdy rząd z tego, żeby wywiązywał się ze swoich obietnic, niezależnie od tego, jaki to rząd będzie. I nie ja obiecywałem kwotę wolną, natomiast tak, rzeczywiście pozytywnie oceniam to, że rząd jasno zapowiedział, że ta kwota zostanie wprowadzona w dwudziestym siódmym roku. Ja na pewno będę gwarantem tego, że rząd z tej obietnicy się wywiąże.
Trzaskowski, który mówił, że nic takiego Polakom nie obiecał, oczywiście obiecał, dziś mówi, że będzie gwarantem wprowadzenia kwoty wolnej od podatku.
Ale jeśli chodzi o tę obietnicę, to też możecie być spokojni, nie zostanie zrealizowana, nic się nie zmieni. Dlaczego? Bo rząd Tuska zapewnił już Brukselę w oficjalnych dokumentach, że przy podatkach nie będzie zbytnio majstrować. Konkretnie w październiku ubiegłego roku zadeklarowano to w średniookresowym planie budżetowo-strukturalnym na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. A zatem żadnych zmian w podatkach P I T nie będzie. Po prostu. To, co jednak łączy kandydatów, to to, że by walczyć o głosy Sławomira Mentzena, Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski są gotowi na wszystko. Mimo że wcześniej dystansowali się od postulatów lidera Konfederacji, zwłaszcza robił to Rafał Trzaskowski, teraz ulubionym hasłem wiceszefa P O jest deregulacja.
Widzę, że przedsiębiorcy również dzisiaj biorą na siebie ten obowiązek doradzania rządowi, czy chęć wykazują doradzania rządowi. Bardzo się z tego cieszę, dlatego że oni najlepiej wiedzą, jakie ułatwienia powinny zostać wprowadzone. I jeżeli rząd te ułatwienia będzie wprowadzał w przeciągu najbliższych miesięcy, no to ja tylko włączę się w tę debatę, bo ja taki pakiet ułatwień też będę miał gotowy i miejmy nadzieję, że tutaj rząd pokaże sprawczość i większość z tych kwestii, która jest ważna dla przedsiębiorców, w tym, co bardzo istotne, wszelkie działania na dalsze obniżenie cen energii będą wprowadzane w życie.
Karol Nawrocki w swojej ofercie wyborczej bardziej skupił się na wspieraniu rodzin, ale też chętnie uderzał w Unię Europejską, bo przecież wiadomo, łupią nas, oszukują, a PiS nigdy do tego swojej ręki nie przyłożył. Oj, nigdy. Karol Nawrocki obiecał na przykład zerowy P I T dla rodzin z co najmniej dwójką dzieci. Co ciekawe, dla Nawrockiego to najważniejsza obietnica spośród dwudziestu jeden, które złożył.
Pierwszy punkt planu dwadzieścia jeden to P I T zero procent dla rodzin, które mają dwoje lub więcej dzieci. Dlaczego to mój numer jeden? Są dwa powody. Po pierwsze, Polsce grozi katastrofa demograficzna. Nigdy wcześniej nie rodziło się tak mało dzieci, więc musimy zrobić wszystko, co możliwe, aby pomóc tym, którzy decydują się na założenie rodziny. Po drugie, bo praca musi się opłacać, a szczególnie praca rodziców na rzecz ich dzieci. Jak to ma działać? Dla każdej rodziny, w której wychowuje się dwoje lub więcej dzieci, od dochodów do stu czterdziestu tysięcy złotych rocznie nie zapłacicie ani złotówki podatku. Co to oznacza? Nawet dwa tysiące złotych miesięcznie więcej w portfelu. Chcę Polski niskich podatków, a dla rodzin z dziećmi Polski bez podatków. To nam się wszystkim opłaci.
Zwolnienie z podatku dochodowego miałoby dotyczyć każdego rodzica, który wychowuje co najmniej dwoje dzieci i zarabia do stu czterdziestu tysięcy złotych rocznie. Jako dziecko w tym projekcie uznawane są osoby do dwudziestego piątego roku życia pod warunkiem, że się uczą, a utrzymywane są dalej przez rodzica czy rodziców. W podatkowym kontrakcie Karol Nawrocki obiecał także złożenie pierwszego dnia urzędowania projektu ustawy obniżającej V A T z dwudziestu trzech procent do dwudziestu dwóch procent. Tego samego V A T-u, który podwyższono piętnaście lat temu na trzy lata.
W przyszłym roku będzie okrągła piętnasta rocznica. Nawrocki obiecał także projekt ustawy dotyczący likwidacji podatku Belki, również do tego samego progu co wcześniej, czyli do stu czterdziestu tysięcy złotych rocznie. Nawrocki chce też zatrzymać szkodliwy dla gospodarki Zielony Ład, a sposobem w tym przypadku ma być referendum.
A jako przyszły prezydent Rzeczpospolitej nie zawaham się skorzystać z artykułu sto dwudziestego piątego Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej i zarządzić referendum w sprawie Zielonego Ładu, który da mi społeczną gwarancję odrzucenia tego ekoterroru. I to wy zdecydujecie, drodzy państwo i mieszkańcy całej Polski, o tym, jaką chcemy budować polską gospodarkę. Dopóki nie będzie atomu w Polsce, najbardziej elastycznego i stabilnego źródła energii, do którego będę dążył, uznaję, że nasze surowce, nasze zasoby, praca górników, praca hutników jest tym, czego potrzebuje Rzeczpospolita Polska.
Kandydat wspierany przez PiS wielokrotnie w trakcie kampanii mówił o ambitnych projektach prorozwojowych z Centralnym Portem Komunikacyjnym na czele.
Jako prezydent Polski w swojej pierwszej inicjatywie ustawodawczej powiem wyraźnie, powiem wyraźnie, tak dla rozwoju, tak dla C P K. To będzie moja pierwsza inicjatywa ustawodawcza. Ujmę się za dwustoma tysiącami polskich obywateli, wyborców różnych partii, ludzi o wrażliwości konserwatywnej, prawicowej, lewicowej, którzy chcą centralnego portu komunikacyjnego ze wszystkimi szprychami i ze szprychą numer dziewięć.
Kołem zamachowym mogą być też inwestycje w obronność. Nawrocki chce, by na ten cel z budżetu przeznaczano aż pięć procent P K B, aczkolwiek to niewiele więcej niż już teraz przeznaczamy na ten cel. Za ubiegły rok było to cztery i dwie dziesiąte procent, za ten dwa tysiące dwudziesty piąty ma to być już cztery i siedem dziesiątych procent. No ale powiedzmy, że podwyższy jeszcze do pięciu procent.
Polska wykonała dobrą robotę w NATO. To prawda, drodzy Państwo, bo nasze P K B na zbrojenia zbliżył się już do pięciu procent. Ja natomiast chcę, żebyśmy zrobili ten ostateczny krok. Tak, P K B na zbrojenia musi być na poziomie pięciu procent, bo musimy się zbroić i musimy mieć na to środki finansowe. Taką propozycję przedłożę. A biorąc pod uwagę, że budżet polskich sił zbrojnych jest oparty także o około pięćdziesiąt miliardów z Funduszu Wsparcia Polskich Sił Zbrojnych, to nam da szansę, że w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym Fundusz na zbrojenia będzie wynosił dwieście miliardów złotych. Tego dzisiaj, drodzy Państwo, potrzebujemy wszyscy. Potrzebujemy bezpieczeństwa Rzeczpospolitej.
To, co łączy obu kandydatów, to zapowiedź ograniczenia świadczenia osiemset plus dla obcokrajowców. Tylko skoro rzekomo obie strony tego chcą, dlaczego już teraz tego nie zrobią? Dlaczego tego nie przeprowadzą? Jedni mają Sejm, drudzy mają premiera, jeszcze inni mają prezydenta. Zróbcie to wspólnie. Zwłaszcza że dla budżetu byłaby to konkretna oszczędność. Obaj kandydaci bardzo łatwo i szybko zadeklarowali też poparcie dla postulatów Mentzena, na przykład sprzeciw wobec ograniczeń obrotu gotówką, a także, że nie będą podpisywać ustaw, które nakładają nowe podatki. No ale praktyka rządzenia PiSu, a zwłaszcza Platformy Obywatelskiej, jest zupełnie inna. Co ciekawe, okazuje się, że Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki udzielili identycznych odpowiedzi na osiem z dwudziestu pytań w ankiecie Latarnika Wyborczego. To takie badanie, gdzie sprawdzacie swoje preferencje polityczne wyborcze. To oznacza, że ich poglądy są zgodne w czterdziestu procentach. Obaj kandydaci uważają na przykład, że państwo powinno budować niskoczynszowe mieszkania na wynajem. Jeszcze w trakcie kampanii wyborczej zgodnie deklarowali, że ich zdaniem Rada Polityki Pieniężnej powinna obniżać stopy procentowe, co właściwie już się zaczęło dziać. Czy zatem różnice są aż tak duże? Na pewno jeśli chodzi o światopogląd, a to dla wielu powinno być już drogowskazem. Drogi rodaku, nawet jeśli masz wątpliwości, idź na wybory i wybierz mniejsze zło, bo ten wybór i tak się dokona. Tylko bez ciebie. Pamiętajcie o promocji dla widzów przekanału przygotowaną przez Freedom dwadzieścia cztery. Za rejestrację z linka znajdującego się w opisie materiału otrzymacie bonusowe akcje.